Hejo, hejo, zobaczcie, z jakim maleństwem do Was przychodzę, żeby Wam pokazać, jak mniej więcej wygląda różnica. To tak możecie zobaczyć, tak wygląda normalna książeczka, a tak wygląda to nasze maleństwo cudowne. I słuchajcie, będzie to recenzja książeczki pana Mateusza Gostyńskiego, Żądze władzy, tom pierwszy. Moralność nie istnieje, od wydawnictwa Love Book. Zobaczcie, jakie to słodkie maleństwo naprawdę. On jest taka malusia, ma bardzo malutki druczek i naprawdę taką niewielką ilość stron. Jednak to, co sobą reprezentuje, jest naprawdę wielkie, bo tutaj nikt nie ma czasu na ceregiele. Bohaterowie są bardzo konkretni i wiedzą, jak zdobyć to, co chcą. Szantaże są tutaj na porządku dziennym bez względu na to, kto kim jest. Jak zresztą wiadomo, w bogatych domach służba zawsze wie najwięcej, a tutaj dodatkowo umieją przetwarzać informacje na swoją korzyść i na swoje bezpieczeństwo. Chyba najlepiej w życiu szło im właśnie tutaj granie kogoś innego, kim nie byli, bo z uwagi na pieniądze właśnie tacy się stali. No, gotówka kusi tutaj każdego, wysoka pozycja jeszcze bardziej, chociaż najgorzej jest chyba ją tutaj właśnie ją utrzymać. W końcu zawsze musi znaleźć się taki, kto będzie chciał ich zastąpić, a oni muszą zrobić wszystko, żeby do tego nie doszło. No i wtedy powiedzmy, że wszystkie chwyty bywają dozwolone. I ta książka niby konkretna, niby mamy sceny erotyki, ale wulgaryzmy są tutaj pokazane jakby z taką gracją, bo czytając o nich jakoś tak nie czułam tutaj zgorszenia. Chociaż sytuacja, jaką przedstawiali, powinna taka być. Postacie mają tutaj swoich kochanków, no i inni o tym dobrze wiedzą. Najważniejsze, żeby ich po prostu na tych całych ceregielach nikt nie przyłapał. Miłość się tutaj pojawia, ale zdecydowanie przegrywa tutaj z pieniędzmi. Mamy wykorzystanie drugiego człowieka, który jest na porządku dziennym. Autor całą historię opisał bardzo ciekawie i bardzo intrygująco. Tajemnice spływają tutaj jak krople deszczu bez wstydu i dosłownie bez konsekwencji. A przynajmniej tak jest do pewnego czasu. Słuchajcie, książka jest napisana z perspektywy kilku postaci, które opowiadają o tym, co aktualnie planują i co robią. Niby są z nami szczerzy, niby zdradzają nam nasze plany, ale takie te ciekawsze zachowują jednak na potem. Możemy wejść na tyle do ich świata, na ile sami nam tutaj pozwolą, bo większość z nich, jedyne uczucie, jakie posiadają, to te, które trzeba w erotyczny sposób zaspokoić. Ludzie w ich otoczeniu bywają takimi kukiełkami, które właśnie dobrze wysłużone, nie są już im później do niczego potrzebne.
Mamy intrygującą akcję i charakterystycznych bohaterów. Dosyć prosty zasób słów pewnych osób, ale gangsterka jest tutaj pełną parą. Słuchajcie, ja przeczytałam ją z wielką przyjemnością. Niecierpliwie wyczekuję tutaj kolejnych pozycji autora, bo wiem, że takowe będą. Zobaczcie, kolejne są w przygotowaniu, także będziemy mieli co tutaj robić. Mówię, niby seria bardzo erotyczna, ale z takim dystansem, z taką gracją, że nie czuć tutaj żadnego zgorszenia. Są wulgaryzmy, ale tak lekko troszkę ukryte. Także dlatego właśnie ta książka mi się spodobała, że nie jest typowo ordynarna. Jest twarda, ale nie zła. Także jest całkiem niezła. Premierę miała 14 czerwca, czyli też całkiem niedawno. Jak widzicie, ostatnio same nowe premierki u mnie. I mam nadzieję, że Was do tej pozycji zachęciłam, bo naprawdę, jeżeli ktoś lubi takie klimaty, takie nawet sceny, które się tu pojawiają, to myślę, że będzie zadowolony. Cóż, żegnam się z Wami. Pa, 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 pa.